Miniony rok przyniósł kolejny krwawy rekord aborcyjny. O niemal 300 tysięcy w porównaniu z 2024 rokiem wzrosła liczba aborcji na świecie. W ten sposób zabito według oficjalnych danych 45 milionów 400 tysięcy dzieci w łonach matek. To o 700 tysięcy więcej niż w 2023 roku i 1 milion więcej niż w 2022 roku. Ta porażająca liczba. 45 milionów i 400 tysięcy dzieci, to tyle, ile wynosi ludność Argentyny. A jak wskazują eksperci, to jedynie czubek góry lodowej, bo przecież gros śmiertelnych procedur nigdzie nie jest rejestrowanych. Trudno też doszacować, ile sprzedano pigułek aborcyjnych, które w wielu krajach, jak na przykład w Polsce, rozprowadzanych jest nielegalnie. Mimo że mówimy o zabijaniu dzieci nienarodzonych, to w wielu krajach na świecie to zabijanie w świetle prawa jest dozwolone. Mało tego, trend jest wzrostowy i utrzymuje się od wielu lat. Dzieje się tak między innymi dlatego, że na państwach, które chronią życie, wymusza się aborcję. A pamiętajmy, że prawo jest regulatorem kształtowania sumień. Gdyby prawo nie zezwalało na aborcję, to nie mielibyśmy tak przerażających danych. Dlatego odpowiedzialność za rzeź dzieci nienarodzonych spada na władze instytucji państw, które przyzwalają na nią i ją legalizują. Ludzie są omamieni ułudą dobrobytu, pędem za tym dobrobytem. Rodzina jest odrzucana, niszczona. Podobnie odrzucany jest Pan Bóg. Dlatego stopniowo dokonuje się ludzki dramat, rodzaj ludzki jest w defensywie. Mamy coś w rodzaju powtórki z biblijnego potopu, świat tonie. Jedynym ratunkiem dla ludzi jest powrót do Boga, do Bożych przykazań. Ten zwrot przywróci nam wolność, bo to uwikłanie w grzech, nadmierny konsumpcjonizm nas zniewalają, odbierają nam człowieczeństwo. Dlatego tak ważne jest, abyśmy wszyscy zabiegali o nawrócenie. Cywilizacja śmierci jest szczególnie widoczna w Unii Europejskiej, która narzuca państwom członkowskim aborcję jako rzekome prawo człowieka. Parlament Europejski wielokrotnie przyjmował rezolucje, które uznają aborcję za prawo reprodukcyjne. Jedna z nich potępia wyrok Polskiego Trybunału Konstytucyjnego z 2020 roku. A niedawno została wydana rezolucja MY Voice, My Choice, jako odpowiedź na Europejską Inicjatywę Obywatelską, która postuluje finansowanie aborcji, ułatwianie turystyki aborcyjnej.